Dzień dobry, dzisiaj odwiedzamy opuszczony dom i będziemy zobaczyć, bo mówię, że na odcinku będziemy ten dom no, odwiedzać, ten opuszczony na urbex zrobimy. Tam stoi mój maluch, bo ja przyjechałem maluchem że, i tam schowałem, żeby nie myśleli, czemu ja mam tutaj, jak będzie tu właściciel. No i latarkę mamy. No dobra, włączamy latarkę. Muszę tutaj, dobra. Może zamknę, żeby nikt nie widział. No dobra, odpalamy latarkę. Co my tu mamy? No, bajery jeszcze tutaj są. Nawet jest lampa naftowa, jak widzicie. Lampka taka fajna. Widać, że to nie jest chyba... To nie jest prawdziwa. Albo po prostu nie znam się. Książki. Tutaj są takie stare. Nawet, co tu mamy? Co tu mamy? Książka, czekajcie, bo to jest tak rozmazany. Co tu mamy? Aha, zero siedem zgłosi. No spoko, nie wiem, że taka książka. No to może w Niemczech, za granicy. Buty. Kogo mamy buty? O, damskie. I chyba i chłopięce. Znaczy męskie, damskie. No kurde, jeszcze szpilki. E, chłopie to no przyznać. Skrzynka. Czekaj, otworzę to. Zamknięte. Nie można. Odkurzacz. Odkurzacz jeszcze widać, że to jest z dwutysięcznego. Tutaj ciekawe, czy to działa, ale wolałbym tego nie ruszać. Jakie ładne słoiki, kubki, zobaczcie. No. Tam jest pokój, a tutaj jest co? Aha, tu jest kuchnia, a tutaj? O, gaśnicy mają. Mm. No dobra. O kurde, łazienka. Ty no, łazienka. Tylko to... Coś to lustro musiało się chyba trochę popsuć, bo... No stary dom, ale czy tak niedawno został? No dywan to jaki niezły. O, tutaj szczotki, miotła, światło, wanna do rąk, czy tam... Pff. Wanna nawet stara, bo jeszcze to... O, jeszcze to tak, jak ja tego... To było takie okropne. Przypomniało mi się. No dom to taki dom. Najwyżej odwiedzimy jeszcze dwór. Jaki żylandor, zobaczcie, jaki fajny żylandor.
Co tutaj mamy? Garaż. No to garaż zobaczymy, czy może jednak jest zamknięty. Dom zamknę wszystko. Zamykać będę wszystko. Jak ktoś będzie tutaj widział, żeby nigdzie myślał, żeby się... Pokój zostawimy na koniec. Kuchnię zobaczmy. Mhm. Ej, kuchnia. O, patrzcie, co to jest? O kurde, lampa naftowa, słoiki dżemu, to... Ciekawe, czy stare. O, ciągnik z obrazkiem. Widać, że ktoś lubił maszyny rolnicze. Okej, to musi być na pewno stare. To też. Kawa to musiała być niedawno. O, mielenie, tutaj do mielenia. No to nieźle. Lodówka, nie chcę otwierać. Ale to jest fajne. A chłop, ktoś miał bardzo fajne ozdoby. Ciekawe, z którego to jest roku. O, okej. Czekaj, może coś na obrazie będziecie widzieć. Czekajcie, ja to muszę zobaczyć, bo to wy nie widzicie. Czekajcie, o, mam, mam. E, który to jest? dwa tysiące piąty. Chociaż, no, dwa tysiące piąty, no ale obraz, a kalendarz trzeba znaleźć. No to w sumie też. Ale to jest szkoda, ktoś miał, a coś się stało. Wielka szkoda. Tajemnica. Czy to jedzenie babeczki, ciasteczka, chleb nawet. O, szkoda. No dobra. Zamkniemy drzwi. Otworzymy to latarką. Hmm. W ogóle widać, że ktoś bardzo chyba był ogrodnikiem albo ogrodniczką, bo tutaj zawsze są gdzieś kwiaty. O, radyjko, zobaczcie, jakie stare. O, jeszcze to radio. Mega, te, te głośniki. No to telewizor jaka marka? Kons. Mhm. No widać, że tutaj ktoś miał, a coś się stało na pewno. I nie wiadomo co. No szkoda. A, tutaj nic, tutaj nic otworzę nie ma. Dobra, zobaczmy to. Okay. O, o, tutaj rodzina musiała... Chyba musieli samotni babci, no, sam mężczyzna i kobieta, bo dzieci mi się daje, że nie spały. No chociaż może sami jak byli seniorami, to może mogli spać. Znowu telewizor Kons, ogrody, ciągnik Zetora. Może to z innego roku. Pokaż, czekaj, czekaj. Nie, dwudziesty, chyba to jest dwa tysiące piąty. A nie, czekaj, czekaj, ja nie wiem, bo to jest takie już dwa tysiące ósmy.
Nie, nie, dwa tysiące dziesiąty. To tam jest z piątego, a to z dziesiątego. Poszukamy coś jeszcze i może coś znajdziemy lepszego. Zamknięte. Ktoś zamykał wszystko, żeby nic mu nie zrobić, ci wandale. Firanki w ogóle są. Okna to trochę już są z drewna. Z książki, radio. O, kartki, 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 to jest ważne. Yy, to ja wam, ja przeczytam. Tam, albo ja wam pokażę, co tam pisze. No, to ja przeczytam to i wam potem pokażę. Dobra, jestem. No, trochę tam jest. Już wiem, jakim cudem zmarła ta rodzina. W dwa tysiące dziesiątym ten dom został opuszczony. To zaraz wam pokażę kartkę. Będzie wam pokażę, jak wyjdziemy na dwór, to wam pokażę, co tam pisało. No to będziecie wiedzieć. No to w sumie tyle w tym domu. Dywan w sumie. No to dywan jak na trzepak się brało, no to... No dziwię się, nie dziwię się w sumie. No dobra, zamykamy to. I to też. O, patrzcie, jak tutaj już rośnie coś. Tutaj coś rośnie. Nie... Drewno w ogóle to powoli się zawala. Dobra. O, tutaj drewno, ktoś ma skrzynki. Wiaderko nawet, ale to. Hmm. Tutaj coś musiało być. Tutaj garaż. Tutaj jest normalny to też garaż. Ale zobaczmy to. Otwórzmy to. Ty, to z gwoździami. Zobaczcie, to z gwoździami normalnie. E, chłopie, jak ktoś to serio chciał. Garaż zobaczmy. Tutaj ubezpiecznik, bezpiecznik, albo coś tutaj. A tutaj... A, nie mogę otworzyć. O, a nie pamiętam, tylko chcę zobaczyć, czy coś jest. Tutaj? Nie, nie można. A tutaj co pisze? Jakiejś firmy to jest chyba, co budowała kiedyś. No dobra, to otwórzmy to. W sumie to latarkę nie trzeba. Ale patrzcie, ktoś tu kiedyś z tyłu miał ogrodzenie z tyłu i miał drut, ale ściągnięty został chyba ten drut. No nie widać. Brama, ciekawe czemu była. Nie, ciekawe, bo tu też takie małe drzewa, to może to było kiedyś coś i ogród taki. Nie, wejdźmy około. Tak to wygląda z tyłu. Ale drzewami to jest tak zarośnięte. Kto tak to zrobi, nie wiem. Tylko to mnie dziwi, czemu to jest skoszone. I te słupy. Bo kabelu jeszcze, nawet kabla jeszcze nawet nie ściągnięto. A jest. O, tutaj jest trochę też. Ciekawe, czy będzie ściągany. Hmm.
Nie będę tak wychylał się, bo ludzie mnie zauważą, będzie problem potem. Patrzcie, jak te drzewa wypadły. No, przez zimę na pewno, przez zimę. Tyle lat minęło, jeszcze ten dom w takim dobrym stanie. Co, co, co? Nazwijmy opuszczony dom w dobrym stanie. No. No to tak to wygląda. Tak to wygląda. O tak to wygląda. Masakra. Och, ten dom. Jakby było, jak ciekawe, czy ktoś będzie kiedyś nim się opiekował. A tam jest w ogóle antena. O tam gdzieś, o tam, nie wiem, czy widzicie. Tam jest samochód. O nie, tylko boję się, że ten samochód będzie, to nie chcę, żeby mnie złapał. No nie będę na to spinał. No widzicie, dom z drzewami to... No dobra. A, to właśnie. Zaraz zobaczycie tą scenę. No i będzie potem git. Ok? No to sobie przeczytajcie, a ja wam pokażę potem. Dobra, jestem. Dobra, szybko idziemy do samochodu. Nie wiem, czy widzieliście, ale ja wam tam dałem i widzieliście na pewno. Jak nie, no to szkoda. Ale wam przez chwilę pokażę to. No dobra, szybko jedziemy. Maluch stoi. Tutaj zaparkowałem po to, żebym go miał. Ale no co, dom jest opuszczony. No cóż, tak się już robi. No co, nikomu się nie chce dbać, albo daleko mieszka się i nie ma czasu. Tak to jest. Dobra, łapka w górę, subskrybować kanał. Ja się z wami żegnam, cześć.